Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj już w takim totalnie świątecznym klimacie. Spójrzcie, za mną jest już to drzewko. Ja to drzewko sobie zamawiałam, właśnie to była ta przesyłka, o której Wam ostatnio mówiłam, za którą czekam. To jest właśnie ono. Myślę, że robi fajny tutaj mi klimat. Zwłaszcza, że wiecie co, przepraszam, że tak zaczynam od świątecznych rzeczy, ale tak akurat mam to w tle, to widzę. Zwłaszcza, że ja na choince mam bombki, mam światełka na baterię, a te drzewko jest normalnie na prąd, także mogę sobie puszczać do woli tutaj je, świecić i fajnie, fajnie się z tym czuję. Już daję taki klimat naprawdę mocno. A tu mam drugie, takie troszeczkę mniejsze, to mniejsze jest na baterię. Mam taki komplet, o spójrzcie, tu mam to małe, tu mam to większe. Myślę, że wspólnie fajnie to wygląda i daje taki fajny, świąteczny klimat, bynajmniej dla mnie. Moi kochani, w dzisiejszym odcinku chciałam sobie z Wami porozmawiać z racji tego, że zbliża się koniec roku, małymi, ale powiedzmy, że dużymi krokami, bo czas tak szybko leci, że naprawdę chciałam dzisiaj porozmawiać w dzisiejszym odcinku o porażkach i o sukcesach tego roku, jeśli chodzi o moje kwiatki, a mam ich kilka. I zaraz się tym z Wami podzielę. Także moi kochani, bardzo proszę o lajki, komentarz lub subskrypcję. Jeśli macie ochotę, podbijcie mój film. To bardzo dla mnie dużo znaczy, dla Was to jest niewiele. Także bardzo Wam z góry dziękuję i zapraszam na dzisiejszy poniedziałkowy odcinek. Moi kochani, teraz goszczę Was w mojej łazience. Przepraszam, że w takim miejscu, ale tutaj strasznie mi tu słońce daje. Za moimi plecami, jak widzicie, stoi tutaj tymczasowo moja strelicja. I kotek mi tu leży na dywaniku. <laughs> Ta strelicja jest tutaj w tym miejscu tylko dlatego, że tam na dole, na jej miejscu stoi choinka. Ja nie miałam co z nią zrobić, a ona jest naprawdę bardzo, bardzo duża, ta strelicja. Więc ją tymczasowo przez święta, dopóki mam w domu choinkę, przechowuję właśnie tutaj w łazience. No i ona jest moim pierwszym niepowodzeniem tego roku. Mimo tego, że może Wam się wydawać, że ona wygląda super, no bo wygląda, ale wyobraźcie sobie, że miałam z nią takie perypetie. Ile to było? Tydzień temu? Chyba tydzień temu. Stała sobie, stała i nagle mąż mnie woła, że mam zejść na dół, bo coś się ze strelicją stało. Jedna, jak wiecie, tutaj były trzy sadzonki, w tym momencie mam dwie, tą wielką i mniejszą, którą dosadziłam. One nie były tak razem, ja je dosadzałam, one były osobno, ta była osobno i ta była osobno. I miałam jeszcze jedną taką dużą sadzonkę. Wyobraźcie sobie, że ta sadzonka wypuściła mi liścia.
Pięknie mi rosła, aż tu nagle właśnie mąż mnie woła, że coś się stało, a ta jedna sadzonka po prostu sama z siebie wypadła mi na podłogę. I co się okazało, że miała jeden korzonek takiej wielkości, drugiego nie miała już wcale. I ja nie wiedziałam, co się dzieje. Czy tą strelicję przeżarł jakiś robal, korzenie i po prostu ona wyleciała z braku korzeni. Czy ona mi nadgniła, ale najprawdopodobniej, bo wiecie co, ja tą strelicję przesadzałam. Z tego względu, że ona miała, korzenie już wychodziły dołem i podejrzewam, nie wiem, jest większa doniczka, jest więcej tego podłoża, czy ja za mocno podlałam? Możliwe. I te korzenie mi po prostu w tej jednej sadzonce zwyczajnie odpadły, zgniły. I teraz ostatnio właśnie patrzę, chciałam ją podlewać, muszę ją troszeczkę odkurzyć jej liście. Chciałam ją podlewać, bo ona się tutaj strasznie kurzy, bo ja otwieram okno od łazienki, no i naprawdę kurzy się dość mocno. I chciałam ją podlewać i ja patrzę, jej listki są pozwijane w ruloniki, czyli tak jakby ona tutaj sucho nie ma, bo to jest łazienka, wiadomo. Warunki ma tu fajne, bo tu ma światło rozproszone, ma tu dużą wilgotność, wiadomo, bo to łazienka. Ale liście miała pozwijane i okazało się, że po prostu ten malutki korzonek, bo ja ją później, jak ona mi wypadła, wsadziłam z powrotem do tej donicy, ale no niestety ten korzonek, no i może zacznę od początku. I te liście zaczęły, bo już się gubię i mi się wątki mieszają, zaczęły mi się robić w ruloniki te liście. Mówię sobie, kurczę, jakby nie pobierała wody. I postanowiłam wyjąć tą jedną sadzonkę, która mi wypadła i którą dosadzałam ponownie. I patrzę, a ona już nawet tego kawałka, tego korzonka nie ma, także no niestety, ale musiało mi dognić do końca. No i po prostu no, z wielkim bólem serca, bo ta sadzonka, którą wyrzuciłam, była większa jeszcze trochę od tej i wychodził jej nowy listek, także myślałam, że ona ma potencjał, że da się z tym coś jeszcze zrobić, ale się niestety nie dało. Straciła totalnie korzenie i od spodu zaczęła mi gnić, także no masakra. Te dwie mają się dobrze, mam nadzieję, że nic im nie będzie. Teraz już mam nauczkę i dużo oszczędniej ją podlewam. Wbrew pozorom to jest duży kwiat, ona potrzebuje trochę tej wody, ale widzicie, we wszystkim trzeba znać granice i niestety za dużo tej wody być nie może. No i niestety byłam zmuszona tą sadzonkę wyrzucić. No ale no, co zrobić? Takie życie, cieszę się, że jeszcze aż tyle kwiata mi się uratowało. Ona ma tutaj teraz, mi się wydaje, że lepiej nawet niż jak stoi tam na tym miejscu, gdzie jest choinka, bo ma tu jaśniej, ma tu więcej wilgoci. No zobaczymy, czy ona się będzie normalnie rozwijała, czy się nic nie będzie z nią działo. Już tu stoi z jakieś 2 tygodnie, jest ok.
Tydzień, 2 tygodnie jakoś tak. Jest ok, no i zobaczymy, jak będziemy chować choinkę, ona wróci po prostu na swoje miejsce. Także to jest porażka tegoroczna moja. Jesteśmy z powrotem na dole i sukcesem moim jest ten oto benek. Może tak będzie lepiej widać? Chyba tak. Ja go ratowałam, nie wiem, czy pamiętacie, on był w takiej wielkiej donicy, w której teraz notabene siedzi moja choinka. I kto ogląda moje filmy, ten wie, bo ja o tym już mówiłam, ja go ratowałam, on był prawie, no miał listków trochę, ale był łysawy. Zobaczcie, postawiłam go w jedno miejsce, dałam mu dużo ciaśniejszą donicę, bo on miał naprawdę olbrzymią doniczkę. Zobaczcie te korzenie. Te grube korzenie, cudowne. Zmieniłam mu podłoże, spryskiwałam troszeczkę, daję mu, nawet teraz zimą daję mu odżywkę. I zobaczcie, on ma wszędzie nowe liście, wszędzie, wszędzie maluszki, spójrzcie. Wszędzie, gdyby nie popatrzeć, wychodzą nowe listki. Jedyna co rzecz, która mi się w nim średnio podoba, ale jestem dumna z tego, że on aż tak odrósł, bo naprawdę, no gdzie się nie obejrzę, tam nowy liść. Spójrzcie, no wszędzie. Jedyne co, to to, że żałuję, że na tych grubszych tutaj gałązkach, że z boków nic nie wyrasta. Widzicie, tu jest pusta gałąź na przykład. Ja tak sobie zasłaniam tymi gałązkami z liśćmi. Tego żałuję, że mi bokami nic nie wyrasta. Ja liczę na to, że jeszcze może z tych gałązek grubszych z boków coś tam mi powychodzi. No na razie nie ma tutaj, nie ma nic. Rosną tylko listki na tych gałązkach. Rosną tylko listki na tych gałązkach, które, że tak powiem, żyły. Ale ja sobie, wiecie, można sprawdzić, czy taka gałąź jest żywa, czy martwa. Myślę, że jest nadzieja, bo wystarczy sobie paznokciem poskrobać po korze i widzicie, od spodu wychodzi, że jest zielone. Czyli ta gałąź żyje. I ja mam cały czas nadzieję, że na razie wypuszcza ten Benuś mój liście z tych gałązek, na których już liście były, ale ja liczę, że on z tych suchych, grubszych gałęzi, które są bez liści, ja tak sobie specjalnie tu fajnie te gałązki z listkami. Powrotem, moi kochani, bo padła mi bateria w połowie tego, jak mówiłam. Także skończyłam na tym, że właśnie czekam, aż mi wyrosną nowe listki na tych grubszych tutaj gałązkach, bo jak widzieliście, ja patrzyłam i o, tam jest życie. One są zielone, także powinno coś z nich powychodzić. Odżywkę dostał, zobaczcie. Mniejsza nowa doniczka, bo jak wiemy, fikusy lubią ciaśniejsze doniczki. Lepiej się w nich czują, mimo tego, że spójrzcie. Spójrzcie ten korzeń tu. Obłędnie gruby, fajny.
Ale dałam właśnie mniejszą donicę i widzę, że mu to bardzo służy. Mówię, na pewno też odżywka mu służy, bo on był dość mocno zaniedbany. Ja go dostałam na odratowanie, ale już jest mój, także fajnie. Jak wiecie, kocham fikusy i mam nadzieję, że on też mi odżyje. Znaczy już odżył, że jeszcze bardziej odżyje i że będzie piękny i bujny na wiosnę. Odżywa mi teraz zimą, widzicie jakaś. Nie ma reguły, naprawdę, kwiaty mogą nam odżyć zimą, niezależnie od pory roku. Mają dobre warunki, to po prostu żyć będą. Wam szczerze, moi kochani, że tak w ogóle za wiele porażek w tym roku, jeśli chodzi o rośliny, nie miałam. No chciałam Wam właśnie opowiedzieć o tej strelicji, bo ona no tak mnie troszeczkę... Po prostu nie wiem, co się tam zadziało, ale myślę, że to właśnie było to przelanie. Tak mi się wydaje. No ale no cóż, no zdarza się. Jeden kwiatek na tyle to chyba nie jest jakaś tam tragedia. No a właśnie jeżeli chodzi jeszcze o moje sukcesy, jeśli chodzi o roślinki, no to oczywiście moje monsterki, no kocham i ubóstwiam. Rosną sobie pięknie, wszystkie. Mówię, w ostatnim odcinku już właśnie wspominałam, że powypuszczały mi liście nawet te monstery, które już tak można powiedzieć, że nie tyle spisałam na straty, co po prostu nie liczyłam, że coś z nich będzie, a jednak wypuściły liście. Chodzi mi konkretnie tutaj o tajkę. O, tu widzicie, jeszcze sobie taką choinkę przywiesiłam, ona świeci. Zapalę Wam, ale w tym świetle to pewnie o. I tak nie za bardzo widać, bo jest jasno. Taka moja ozdoba kuchenna, że tak powiem, w tym roku. No, także no moje roślinki generalnie mają się dobrze. Jak podczas całego roku. Zimą nie mam jakichś większych strat. Spójrzcie, ten nowy liść, co wyszedł z dziurami, jaki on jest duży, jaki fajną zieleń daje na oknie. Uwielbiam, no. Uwielbiam monstery za to, że tak duże rosną i są takie ekspansywne. No, a teraz tutaj sobie, o, może porażką, no nie tyle porażką, bo on mi pięknie rośnie, się trzyma. Ostatnio mi się wywrócił i tutaj mu troszeczkę go z tyłu spłaszczyło tą dracenkę, ale nie widać tak tego. Musiałam obciąć kilka listków, bo mi się po prostu wywróciła i tak skończyła, jak skończyła, że utraciła chyba 4 liście, musiałam je odciąć. Tutaj reszta moich ozdób świątecznych, elf, który nam codziennie różne psikusy robi. <laughs> Także tak to, moi kochani, wygląda. Moi kochani, u nas dzisiaj na minusie, ale jak widać jest słońce, ma padać dopiero wieczorem. Moi kochani, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam Was na kolejny odcinek już w czwartek. Życzę Wam spokojnego, udanego tygodnia. Proszę jeszcze raz o lajka, komentarz lub subskrypcję i o podbicie mojego filmu. W przyszłym tygodniu widzimy się już w czwartek. Także trzymajcie się cieplutko. Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam.